Na program zaprasza właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal KSW. Zapowiada się naprawdę solidne wyzwanie. Wiesz, to zabrzmiało tak, jakbyś już miał nakreślony cel, to znaczy, nie wiem, termin rywala.
Rywala tak, termin nie. Po prostu mi zasugerowali, z kim by chcieli mnie puścić w kolejnej walce.
Okej.
100%, no nie, no alby trzeszczał mocno, powiem ci. To myślę, że podobnie by było tak jak z pierwszej walki z Parkiem, nie? No to po walce miałem tyle emocji, sobie tyle mu chciałem powiedzieć, że jedynie co mu powiedziałem, że chciałbym go ugryźć. <laughs> Joanna tam będzie, więc z nią będę się tam widział. <laughs>
<laughs> Zobaczcie, to jest młody Gamer.
No. <laughs> Ja mówię, co to za stary dziad jedzie? Ty, ja go mijam, a tam a tam Bartosz, człowieku, tak. Ja mówię, tiry go wyprzedzały. Ja mówię, ja człowiek. Najważniejsze jest wiara w środku, nie? Jest wiara.
I ja w to wierzę.
Jest taka wiara, tylko że cię tu zaraz. Ha! No bo mówisz mi o tym, a ja się podkręcam już. Matthew Gamrot from Poland. Dobra, operator se poradzi, nie?
No, jest w kadrze po prostu tyle, gramy.
No to dawaj, no.
Gramy. Słuchajcie, wszystko się zgadza. Młody Gamer w kadrze, starszy Gamer w kadrze. <laughs> Artur Mazur, to jest program Klatka po klatce. A jeśli ktoś z was nie pił jeszcze dzisiaj kawy, to nie musi tego robić, bo o dawkę odpowiednią.
Zapewnimy. Artur powiedział, że są niewygodne pytania, więc jestem gotowy.
Same wygodne. No i oczywiście jest to badanko, inaczej być nie mogło. Słuchajcie, to jest w ogóle męski wypad. Miki i tata przyjechali podbijać Warszawę, a dla ciebie to będzie taki tydzień medialny. Czy on jest czymś podyktowany, czy tak po prostu wpadasz, żeby pokazać stolicę synowi to raz, a dwa jeszcze, nie wiem.
Zwiedziliśmy południe kraju, byliśmy w Krakowie kilka dni, później teraz przemieściliśmy się do centralnej części Polski. Warszawa 3 dni, trochę medialnych, o dzisiaj w sumie taki medialny dzień, kilka wywiadów. Jutro idę do Paczej Show, do programu, plus rano mam podcast, więc też taki dość dobry punkt. Byłem u Dustina na walce, trochę się tam też coś dowiedziałem, wiesz, więc dobrze jak ten ruch medialny co chwilę gdzieś tam się zatacza koło, więc myślę, że stąd jest to podyktowane. W ogóle dzisiaj też rano się budzę, patrzę, wiadomo, że Dana Lamberta. Ty, mówię walka. I normalnie pierwszy moment mówię walka, no ale nie, coś innego napisał po prostu.
Tak? Ale ja to słyszałem, że jak ty masz info od Dana Lamberta, że jest walka, to ja słyszałem, że te reakcje są kapitalne.
<laughs> To są natychmiastowe po prostu, tam jest szybka wymiana, akcja, reakcja, wiesz, tam zbyt długo nie ma co się zastanawiać i też nie ma zbędnego owijania w bawełnę po prostu, więc mówię, no pierwszy impuls był taki, mówię, kurde, jest coś pewnie, nie? Była informacja niezwiązana z walką, gdzieś zaraz tam jeszcze jest na Florydzie noc, więc za chwilę pewnie mu odpiszę, gdzieś tam wejdziemy w konwersację, to może coś się uchyli więcej. No choć też no widzimy, że w tej kategorii lekkiej co chwilę coś się tam zmienia, co chwilę gdzieś każdy też zmienia pomysł na siebie, więc no zapowiada się interesująco po prostu, nie? No myślę, że z każdą kolejną walką Będzie coraz lepiej.
Słuchaj, ale, że tak powiem, rozpaliłeś wyobraźnię ostatnimi słowami, że zapowiada się naprawdę solidne wyzwanie. Wiesz, to zabrzmiało tak, jakbyś już miał nakreślony cel, to znaczy, nie wiem, termin rywala.
Rywala tak, termin nie. Po prostu mi zasugerowali, z kim by chcieli mnie puścić w kolejnej walce.
Okej.
Ja bym też w sumie tego chciał. No jest to gość, który zadał mi porażkę, byłaby to walka rewanżowa. Więc ja się bardzo z tego cieszę, no bo chce się każdemu zrewanżować, kto tam gdzieś zafundował mi jakąś tam, wiesz, porażkę w moim rekordzie, żeby na koniec dnia wyjść na czysto po prostu ze wszystkim. No, więc dla mnie personalnie naprawdę byłoby to super wydarzenie.
No to już po tym, co powiedziałeś, to jest tylko jedno nazwisko. To jest Beneil Dariush, zadał porażkę nie tylko tobie, ale też koledze, o czym też wspomniałeś, klubowemu.
No, Okej.
Więc jakby no...
Znaczy no, wspomniałem, że z nim chciałbym walczyć najbardziej po prostu, nie? No bo to by się najbardziej sklejało teraz, wiesz, pomimo, że jest teraz, wygrał ostatnią walkę, wcześniejszy ma dwie przegrane, no ale w sumie same dobre, mocne nazwiska, jest ósmy zaraz za mną w rankingu, więc UFC wciąż go mocno ceni i szanuje. No i wydaje mi się, że potencjalnie chyba najbardziej wyżej w rankingu gość, który mógłbym na tą chwilę walczyć, więc taki Benny byłby solidny, no wiesz, no pierwszą walkę przegrałem, była ciężka, wiesz, rewanżowa też na pewno będzie się zapowiadać ciężka, no ale kiedy jak nie teraz, nie, wiesz, wyciągnąłem wnioski, poprawiłem się, ulepszyłem wszystko, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby się z nim spotkać teraz.
Absolutnie. A no to tak, powiedzmy, że rywal na horyzoncie, a czy są już jakieś wstępne terminy takiej walki i lokalizacje, do której do takiej walki mogłoby dojść?
Jeszcze nie ma nic ten, no bo tak jakby nie znamy odpowiedzi z drugiej strony, choć tam gdzieś po walce z Moicano chyba Benny wyrażał gdzieś gotowość na walkę ze mną, chyba coś takiego obiło mi się uszy, więc świetnie jakby zgodził się na to, no świetnie ten rok. Dla mnie na dobrą sprawę nie ma znaczenia, czy to będzie październik, czy to będzie grudzień, po prostu się chcę dobrze przygotować. Mam też w głowie taki plan, że jak nie przyjdzie ta informacja gdzieś w najbliższych jakichś tam, no do końca wakacji po prostu jak nie przyjdzie, to myślę, że wrzesień, końcówka września będę leciał do ATT i powtórzę schemat po prostu z początku roku, że już zostanę tam do walki, nie?
Ale wiesz, że tym, co zrobiłeś się ostatnio na Instagramie, też rozpaliłeś mocno wyobraźnię kibiców i Kamil pyta, nie tylko Kamil, czy to wrzucenie
Z klaunem?
<laughs> jak zwykle stawiasz mnie w niezręcznej sytuacji, nie wiem, jak zareagować.
<laughs> Rzucenie z klaunem? <laughs> Artur, ile razy ty mnie postawiłeś? <laughs>
No dobra, ale to no, z Paddym Pimblettem, <laughs> tak to powiem.
No, z kim?
To był przypadek czy nie?
Wiesz, zawsze dobrze jest coś nasugerować gdzieś tam matchmakerom. To raz, dwa, fajnie też widzieć siebie w grze UFC po prostu i to po prostu znalazłem się w takich okolicznościach, że chłopacy grali po prostu w UFC i nagle zobaczyłem siebie i mówię, ty, ale ta morda podobna, nie wiesz co, <laughs> do siebie. No i tam Paddy się zestawił to, więc to akurat było dość przypadkowo, ale no ja bym, bardziej bym wolał walkę z Paddym niż z Benim po prostu.
Właśnie do tego zmierzam.
Wiadomo,
Wydaje mi się, że medialnie to ta walka z Paddym Pimblettem jest o wiele lepsza niż walka z Beneilem Dariushem.
100%. Oczywiście, 100%, 100%, 100%.
Ale jakie by tam były dymy?
No nie, no alby trzeszczał mocno, powiem ci. To myślę, że podobnie by było tak jak z pierwszej walki z Parkiem, nie? Musiałbym się naprawdę dobrze uzbroić w jakieś karabiny medialne, tutaj go tam rozstrzelać na tych konferencjach albo w internecie, no bo znamy tego Angola, no jest pyskaty, jest niedobry, wiesz, dużo wymyśla, dużo gada, ale no jest też mocno medialny, na dobrej fali takiej, więc wydaje mi się, że UFC będzie go gdzieś chciało pchać wyżej po prostu niż na tą chwilę ze mną.
Tak.
Aczkolwiek no UFC wie, że nie trzeba mnie pytać po prostu, że jestem tam, wiesz. Gadałem z Shelbym, powiedziałem mu kilka swoich też przemyśleń, jak ja bym to widział albo ja bym chciał, ale wiadomo, koniec końców to jest ich robota, więc czekam po prostu, wiesz, no fajnie jest wygrywać po prostu. Jak wygrywasz, no to każda kolejna walka jest lepsza, głośniejsza, większa, no i zbliża po prostu dalej na szczyt, więc no mówię, w tym roku na pewno stoczę jakąś walkę, z kim to będzie, to nie wiem, ale na pewno będzie to dobra walka, nie? W sensie dobra, duża.
I sportowo jedna i druga absolutnie będzie walką ciekawą.
Tak, no wiesz, no z Paddym byłaby taka medialna, która by pchnęła mnie do góry.
Zresztą tu była jeszcze ta pikanteria w postaci pewnie, tak.
Pikanteria tej gadki, wiesz, musiałbym podszkolić trochę mój ponglish.
Ale po co?
No ale tak wiesz, <laughs> żebym miał więcej amunicji, a nie dwa tylko, wiesz.
Ale proszę cię, jak ja oglądałem konferencję po walce z Ludowitem Kleinem, po pierwsze, bez koszulki i to robi robotę, bo to jest, wiesz, to jest od razu widać, że tu jest dobry kozak siedzi.
<laughs> No jak, tak, tak.
Po drugie, jak wymyśliłeś tę ksywę temu Benoit Saint-Denis, God of Comfort Zone, no i trzecie ten niepodrabialny śmiech.
A, ten, tak, tak, tak. <laughs>
Co tu poprawiać, Gamer?
No trochę więcej właśnie tak jakby amunicji, wiesz, jakby trochę więcej tych słówek, ale pracuję nad tym. Wiesz, dużo mi dało te pół roku spędzone w Stanach, no bo naprawdę flow takiego nabrałem, że mnie, widzisz, nie stresuje, tylko nawet ostatnio połączyli się ze mną ten Matt Serra z tym podcastem UFC.
Aha.
To ja w ogóle zapomniałem o tym, że mam z nimi gadać i nagle mi przychodzi wiadomość, że tu masz link do połączenia się, za 5 minut jesteśmy gotowi. Mówię, o kurde, mówię to teraz. I normalnie na żywca tam wszedłem, ale mówię, ty, w sumie dobrze było, wiesz, zadowolony byłem z siebie, nie?
Tak.
Więc spoko. No, czekaj, bo zszedłem trochę z wątku.
Nie, dlatego mówię, że nie ma co za wiele poprawiać, bo jak często jest tak, że jak wchodzisz tak z buta To wypada to lepiej niż gdybyś się przygotowywał.
Znaczy wiesz, no swojej stylistyki na pewno nie zmienię. Wiele będzie tam polskich słówek wmieszanych albo przekręcone, ale dla samego siebie chciałbym no, trochę bardziej inteligentnie wychodzić w tych wywiadach, albo móc więcej powiedzieć, po prostu o, nawet tak jak byłem teraz z Dustinem w domu, tam u nich w Nowym Orleanie, wiesz, spędziłem z nimi cały tydzień, żeśmy się świetnie dogadywali, wszystko to, no ale w pewnym momencie pojawia się taki stop, no bo ja wykorzystuję swój cały limit z tych słów, co znam, no i później zaczyna się kombinatoryka po prostu, wiesz. No to po walce miałem tyle emocji, w sobie tyle mu chciałem powiedzieć, że jedynie co mu powiedziałem, że chciałbym go ugryźć. <laughs> Bo tak chciałbym mu przekazać swoje emocje i wszystko to, co czuję, no ale nie potrafię, to mówię, chodź, chociaż cię ugryzę w łapę, nie? I... <laughs>
Ale ja ci powiem jedno. Ja uważam, że medialnie takie naturalne zachowania sprzedają się o wiele lepiej niż wyuczone slogany. Naprawdę.
Nie, no na pewno, na pewno, na pewno, wiesz, no ale no ile razy możesz widzieć kompilację swoich słów na internecie po prostu, albo siebie, wiesz.
Ta, ludzie czekają.
A ludzie czekają, ja wiem, no ale <laughs> ja oglądam i jestem mokry cały, stary, więc wiesz, nie, więc dozujmy to, nie?
Ludzie czekają. A list od Benoit Saint-Denis dotarł? Czy nie? Pytanie, czy on gdziekolwiek dotarł?
No właśnie, pusty długopis dotarł tam, wiesz, wypisany ten długopis był, nie? No właśnie sam nie wiem, powiem ci, no bo przed walką dużo była tak jakby intensywność na temat naszego zestawienia. Ja wręcz byłem przekonany, że to dojdzie do tej walki, a po walce, widzisz, po walce zmieniły się jednak plany. Rufi chyba ma z nim walczyć, ale wiesz, patrząc z perspektywy takiej odległej na to, no to on jest 14 w rankingu i miałbym w sumie 2 miesiące chyba tylko walka po walce. A jak mi przyszykują bez kitu tego Dariusza i będę miał większy okres na przygotowanie, no to wiesz, dostanę zamiast 14 numer 8, gość, który ze mną wygrał, no to personalnie mu się zrewanżuje, no i będę miał faktycznie długi kamp na przygotowanie, czyli będę naprawdę w solidnej formie. Więc patrząc z perspektywy czasu, no ta opcja jest dużo lepsza niż wracając na wariata do Paryża, choć i tak tam pojadę, bo już jestem umówiony z UFC, jadę tam na robotę medialną, tak jak byłem w Nowym Orleanie, plus Robercik będzie walczył, więc jego wesprę, Joanna tam będzie, więc z nią będę się tam <laughs> widział.
Wiadomo. <laughs> Zobaczcie, to jest młody gamer.
No.
<laughs>
<laughs> To i co jeszcze? No i Robercik przyjeżdża dużo, dużo trenuje z nim teraz, pomaga mu się przygotowywać, wiesz, on nie wylatuje do ATT przed tą walką, więc fajnie, wiesz, bo będę uczestniczył w całych jego przygotowaniach, plus będę tam na miejscu, plus jego debiut, no to duże wydarzenie takie, więc cieszę się, że mogę być blisko tego wszystkiego, nie?
O Robercie za chwilę porozmawiamy, ale wiesz, będzie... A to jak pojedziesz do Paryża, to będziesz miał jeszcze okazję, żeby odzyskać kasę dla Zabora. Bo tam Benoit Saint-Denis chyba jakąś kasę mu wisi, tak Zabor napisał.
Tak?
Tak.
No to stary.
Bo on już kupił bilety chyba na tą niedoszłą walkę.
A, do Montrealu.
Tak.
No tak. Zabor był jedną z pierwszych osób, który miał ze mną lecieć. No bo wiesz, my na Florydzie to blisko, jak padła ta informacja, to ja od razu do niego zadzwoniłem.
Tak?
To on człowieku skubaniec gadał ze mną przez telefon i już klikał człowieku bilety w internecie. Nie, dobry jest, Zabor jest dobry, wyrobił się na tej Florydzie. <laughs>
Ja tam do niego dzwonię, zdarza mi się to. Uwielbiam, uwielbiam rozmowy.
Musisz go odwiedzić, stary, wiesz, i mieszkania, i samochody, i turystykę, i zaopiekuję się tobą, powiem ci, w każdym calu, nie?
O, to by było ciekawe. A to słyszałem. To słyszałem i opiekuję się, to też słyszałem, wszystkimi zawodnikami.
Tak, no.
Jest bardzo pomocny dla wszystkich, którzy odwiedzają Florydę.
Człowieku nawet z lotniska ci odbierze.
No, słyszałem, że takiego Bartosa to trzeba, bo się pogubił tam.
Gdzie Bartosa raz mijałem na autostradzie, to człowiek już od 40 jechał tam. Ja mówię, co to za stary dziad jedzie? Ty, ja go mijam, a tam a tam Bartos, człowieku, tak. Ja mówię, tiry go wyprzedzały. Ja mówię, ja człowieku, nie? Ale no.
Kapitalne.
Modziki, modziki, wiesz, modziki w Ameryce, nie?
Tak jest.
<laughs> Choć wiesz, żeby to nie było, no walkę z Grzebykiem bez ręki, dał kapitalną, nie?
A jeśli chodzi o twoją walkę, no?
Naprawdę oglądałem.
No, walka roku. Jedna z lepszych walk w ogóle w historii KSW.
Pod dużym wrażeniem byłem generalnie, wiesz, jak się zaprezentował w tym oktagonie, no bo widziałem w jego przygotowaniach, widziałem to, bardziej byłem nastawiony, że wiesz, będzie więcej parteru tam, szedł naprawdę ochoczo w tej stójce, więc dali świetną walkę.
No, szacun. Top 5, jak to powiedział Kawul, w historii walk w KSW.
Możliwe, wiesz, ciężko decydować teraz, no bo na przestrzeni tych 20 lat czy 25 KSW, no to było mnóstwo doskonałych walk i wiesz, a pamięta się te najbardziej świeże walki, no ale jedna z lepszych, bez wątpienia, no.
Tak. Tak. Wracając do ciebie, mała zabawa. Gdybyś ty miał wybrać rywala teraz z tego całego, powiedzmy, top 10?
Małego Hiszpana.
Okej.
Z różą w ręce.
No wszyscy, kurczę, chcą tego Matadora poskładać.
<laughs> Znaczy, wiesz, dla mnie to jest, wiesz, gdyby był kto inny na tronie, bym powiedział o islamie po prostu, że chciałem islama, wiesz, pytasz mnie o kogo, no to wiadomo, że chcę mistrza zawsze, wiesz.
Mhm.
Ale, tak jak powiedziałem wcześniej, jeżeli doszłoby do finalizacji tej walki z Dariuszem, no to też będę naprawdę mocno zadowolony po prostu, wiesz, bo to raz, że sportowo, ale dwa, no personalnie, stary, no chciałbym się z nim, wiesz, wcześniej byliśmy trochę w innych miejscach, on przegrywał, ja trochę wygrywałem, no to ten rewanż trochę się nie składał. A teraz jednak widzisz, to trochę bardziej, te nasze drogi bardziej się zwężyły bliżej siebie, więc myślę, że to jest naprawdę dobry czas na to, żeby z nim zawalczyć.
Zapytałem o to Borysa Mańkowskiego przed walką z Ludowitem Kleinem. Padło takie pytanie, czy to jest ten ostatni atak szczytowy dla Gamera, żeby zaatakować pas UFC. Czy ty uważasz, że to faktycznie jest ten...
Myślę, że tak, myślę, że tak. Myślę, że tak, no wiesz, no patrząc na mój wiek, na wszystko, to tak by się to zgrywało. Natomiast ja naprawdę czuję się wciąż świeży i młody w tym UFC, wiesz, pomimo wieku, pomimo stażu, <clears throat> no to ja się czuję tam małolatem, wiesz, no tak jak teraz nawet poleciałem do tej Luizjany, byłem tam tym medialnym gościem, to sobie jeździłem, mówię, kurde, no mówię, no to jest to właśnie, to powinienem robić częściej, więcej się pojawiać, wiesz, tam sobie buduję to nazwisko na tym rynku, w organizacji sobie buduję No i potem też się lepsze walki dostaje, czy lepsze później jakieś tam, nie wiem, czy kontrakty, czy sponsoring, czy coś, więc naprawdę czuję się młody, no i myślę, że wyciągając wnioski z tych dwóch wcześniejszych przegranych, poprawiając to na ten ostatni, na ten aktualny atak szczytowy, no to myślę, że tak, że to jest idealny moment na to, no bo tak prostą matematykę, w tym roku bym zrobił walkę jedną, w przyszłym roku bym zrobił jedną, dwie, no i wygrywając te trzy walki w dobrym stylu, no to będąc, zobacz, no jestem siódmy, wygrywając trzy walki do przodu, no to naprawdę mocno się przemieszczę do góry. Plus widzisz, Dustin odszedł, nie wiadomo co z Gaethjem, coś tu, Oliveira raczej też nie dostanie szansy teraz walki o pas, coś.
Kurczy się, kurczy się ta czołówka, nie?
No, więc wiesz, więc właśnie jest idealny moment na to wszystko, żeby fajnie się tam przebić, wiesz. Oni jak odejdą, no to naprawdę mocno wyrównany poziom się teraz robi, no bo jest Arman, co jest w czołówce, z którą już wygrałem po prostu. Jest Paddy, którego też gdzieś tam cisnę do czołówki. No ale no poziomowo, no to myślę, że naprawdę, no wygrałbym z nim, nie? Na pewno, tak. Więc wiesz, więc ta lista naprawdę się kurczy, no i wyrównuje się ten poziom, więc no jest szansa, Artur, jest szansa. Jest szansa, a najważniejsze jest wiara w środku, nie? Jest wiara.
I ja w to wierzę.
Jest taka wiara, tylko że cię tu zaraz. Ha! No bo mówisz mi o tym, a ja się podkręcam już od razu, wiesz, nie?
Ale wiesz, że co, ale ja w to wierzę, ale są tacy, którzy nie wierzą.
Od razu się podkręcam, nie? Ale mnie to nie interesuje, stary, kto kto wierzy, wiesz, jak to, no siedzi gość i klika tam, to niech klika dalej, a później będzie zdziwiony, wiesz co chodzi.
Wiesz, że pojawiały... No i
Gorzej była brawo bili, wiesz co chodzi, więc tak będzie i tym razem po prostu, nie?
pofatygowałeś się na pożegnanie Dustina Poiriera. Co zapamiętasz najbardziej z tej wyprawy? Bo powiem ci tak, że
Ale z wyprawy czy z Dustina?
ogólnie. No bo ja ci powiem, że mi jedno słowo pasuje do tego wszystkiego. Przyjaźń.
Nie, no to tak, no naprawdę, wiesz, no słuchaj, samo to, że mnie przyjął do siebie na chatę, gdzie tylko narożnik tam mieszkał i jego żona, wiesz co, gdzie ja nagle miałem swój pokój i sobie mogłem z nimi tam cały tydzień być, więc naprawdę, no mamy relację, że tak to ujmę. Ale wiesz, ja się przyglądałem z boku, co je, jak się zachowuje, jak ćwiczy, wiesz co, jakie ma podejście do walki, w dniu walki, jak się zachowuje.
A to słyszałem, że ten mental jest niesamowity.
Wiesz, on w dżinsach człowiek przyjechał na arenę, on se w dżinsach cały dzień chodził, siedział se z nami wcześniej w salonie, w koszulce, wiesz, no normal day, wiesz co, dopiero przed wyjazdem na halę zaczyna się uruchamiać po prostu, nie?
Tak, i słyszałem nawet, że jak nie pójdą mu sparingi, to on mówi, to dobrze, że nie poszły, bo już gorzej już nie będzie, nie?
Zaczyna się rozkręcać. No to, no wiesz,
To słyszałem o tym takim mentalu też takim amerykańskim, co jest coś, czego może nie wiem, zawodnikom z Polski czasami brakować.
znaczy, no na pewno no, my mamy wysokie ego po prostu i nie każdy chce przegrywać na sali, a wiadomo, że tak jakby im więcej sytuacji zagrożonych na sali, tych przegranych momentów, no to tym bardziej nas to buduje po prostu, no bo przerabiamy to wszystko na sali. Ja sam powiem Ci, jak mam już taki dość wysoki poziom, że tak to ujmę, to często sam kontroluję tą walkę, tak jak ja chcę ją kontrolować, walkę w sensie na treningach, no to często sam tak jakby robimy pozycje zadaniowe albo zagrożone, żeby wyszukiwać tych po prostu sytuacji, no bo walcząc od góry czy od tego, no to ja kontroluję, to często mogę się nie znaleźć w tej sytuacji zagrożonej, więc często robimy to od drugiej strony, żeby móc wyjść z tego. No i wracając do Dustina, Jak był młodszy, był bardziej crazy, wiesz co, może nie dopuszcza do sytuacji, teraz jest, wiesz, już bardziej doświadczony, więc właśnie widzisz, bardziej był pogodzony tak jakby z tym, no tak jakby, no otwarcie mówił, że Robercik go przeładował parę razy, wiesz.
Tak, no ty, no napisał wprost, gość z Polski mnie sprał.
Ja też wielokrotnie to zrobiłem, no, więc wiesz, więc fajnie, że tak potrafi się przyznać i otworzyć do tego, no ale tak jak powiedzieliśmy przed chwilą, no jest to rozwój, jest to nauka po prostu na przyszłość, nie? Ale myślę, że w Luizjanie chyba zjadła go ta ostatnia presja, tak jakby, że ostatnia walka u niego w chacie, dużo tych mediów. On bardziej był taki wzruszony tym wszystkim niż taki, wiesz, najeżony do tej walki z Maxem, nie?
Ale szczęście do Polaków ma niesamowite. Jeden go pierze, drugi mu psuje żebra, ucho.
No, nogi wykręca, nie? No tak, no, ale wiesz, to świadczy o nas, jako mentalności naszej wojowniczej, więc że ta naprawdę czołówka z Polski, no to potrafimy się zaprezentować na świecie i dać sobie, wiesz, dać sobie radę tam, nie?
To co ten Robercik tam nawywijał?
No myślę, że kopnął go 50 razy w głowę, wiesz, na rundę, nie? Robercik jest szalony, kopie te fronty, te haje, te takie wygibasy swoje nożne, wiesz co, no ale to trafia wszystko, to wszystko trafia.
Tak. Tak, ale on jest jeszcze taki, tak.
Więc no King Mo to jest zakochany.
To King Mo chyba o nim powiedział właśnie. Different style, different style.
On jest zakochany, King Mo jest zakochany w nim, nie? To, no i ma kondycję, stary, no jest nie do zajechania, wiesz co, gdzie on już teraz może 5 rund walczyć, więc to jest naprawdę, jak to Mike Brown mówi, gift from God, wiesz co, no masz dar od Boga i musisz to wykorzystać. Każdy ma coś innego, wiesz co, no a Robercik ma tą wytrzymałość, ma tą kondycję, no i ma tą stójkę nieszablonową, co trafia po prostu, wiesz, jeszcze tylko jakby dopracował jakąś tą cegłówce w ręce, żeby, wiesz, że typowo będzie ich trafiał i będą siadać.
Ale ja ci powiem jedną rzecz. Ostatnia walka jego z Kacprem Formelą, to ja mu napisałem i powiedziałem to prywatnie, ty już nie jesteś Robercik, ty już jesteś pan Robert. Już ta cegłówka była inna, nawet ciosy proste.
Ryj mu się zmienia nawet, nie? Już taki kwadratowy się robi.
I tak, jak zobaczyłem...
<laughs>
Stary, jak zobaczyłem zdjęcie, to też od razu mówię, wiesz, jak on stoi z tym pasem, mówię, to już nie jest Robercik, to już jest pan Robert.
No tak, przechodzi tą transformację. Ja z czego zadowolony jestem, to wiesz, robi przygotowanie motoryczne, robi siłownię i faktycznie jest silny fizycznie, bo kiedyś jak na początku zaczął przyjeżdżać do nas, no to był podobny, no ale nie miał tej siły fizycznej, po prostu i wszyscy go żeśmy przełamywali tym. A teraz naprawdę się wzmacnia, szybko wstaje z tego parteru, odbija się jak piłeczka, więc naprawdę no, robi progres duży, nie? A co najważniejsze, chce mu się to robić, wiesz, to nie jest to, że robi za karę, tylko naprawdę chce mu się to robić, więc to jest dobra droga.
Jak oceniasz dobór rywala na galę w Paryżu dla Roberta?
No myślę, że chyba dobry, no Stójkowicz, wiesz, nie? Mańkut, podobny do tego Parnasa, więc taka pomału droga, żeby się zrewanżować kiedyś, wiesz, nie? Jemu, plus wiesz, też ten gość walczył z Marshallem, chyba z zawodnikiem z ATT, no to jak Marshall go przewrócił, no to leżał jak biedronka na plecach po prostu, więc wiesz, Robercik ma nie dość, że tą przewagę w stójce, będą mogli sobie, wiesz, się szachować.
To jest chyba bardziej kompletnym zawodnikiem MMA, nie?
Jest bardziej właśnie wszechstronnym, więc zawsze jak go przewróci, no to będzie mógł go ustabilizować w parterze.
A nie zapominajmy, że Robercik ma bardzo dobry ten parter, wiesz co chodzi, więc myślę, że no idealny rywal na galę w Paryżu, miejscowy, plus z dużym rekordem już w UFC, bo miał chyba ma 4-1, tak, więc wiesz, więc solidny rywal, nie?
Tak jest. A czy ty byłeś zniecierpliwiony tym oczekiwaniem na kontrakt Roberta?
Nie, ja byłem cały czas w kontakcie z Asią, ja wiedziałem, co tam się dzieje. Po każdym spotkaniu, czy z Hunterem, czy z Dan White'em, czy z Shelbym, Asia dzwoniła do mnie, żeśmy rozmawiali, mówiła, jak ta rozmowa przebiegała, więc <clears throat> pomimo, że wszyscy się gdzieś tam niecierpliwili, to ja tak na dobrą sprawę wiedziałem, jak to się przesuwa i wiedziałem, że będzie w końcu ta finalizacja tego, więc po prostu czekałem, nie? Wiesz, czekałem, a wydaje mi się, że nie ma nic z tym złego w czekaniu, skoro jest zapewnienie, że będzie ten kontrakt, tylko po prostu trzeba robić to, co możemy, czyli trenować i być gotowy na date.
Warto było czekać i też Robert powiedział, co było bardzo szeroko komentowane, że dostanie 2 razy więcej niż ta oferta ostatnia od KSW. Powiem tak, w pierwszej chwili byłem zszokowany, ale jak zacząłem dzwonić, to mówię to oficjalnie, już nie jestem zszokowany. No, Asia wykonała kawał dobrej roboty. Słyszałem, że Robert naprawdę na start dostał bardzo dobry kontrakt.
Ja wiem, no ja też wiem, ile dostałem, ale nie będziemy tutaj mówić, ale no Asia zrobiła konkretną robotę, wiesz, wszyscy ją spisywali na straty, później się nawet przeistoczyło to, że zaczęli się podśmiechiwać z niej, a tu nagle zamknęła ryje wszystkim, wiesz co, nie dość, że wcisnęła dwóch w jednym momencie, to jeszcze konkretne kontrakty im, wiesz, wynegocjowała, więc naprawdę wielkie brawa dla Asi, wiele ją to kosztowało, ale dopięła swojego, więc świetnie, bardzo dziękujemy Ci, Asiu, za to, że tak się stało.
No wiadomo, że nie, ale ja już nie jestem zszokowany.
<laughs>
I przechodzimy teraz do tego, co działo się w ostatnich tygodniach. Coś, co było też ważne z twojej perspektywy. Gala XTB KSW 108 w Olsztynie. Pojedynek Igora Włodarczyka, który w kapitalnym stylu zadebiutował. Zadedykował to zwycięstwo swoim kibicom, wspomniał o tobie. Jak oceniasz ten występ? Bo dla mnie był to występ kompletny od momentu wyjścia, zrobienia roboty, wskoczenia na siatkę i wywiady, po prostu kompletnie, to scratch show.
Nie no. Nawet wywiady, nawet no właśnie, tak, tak. Ja to Igorka znam, wiesz, z sali, gdzie on chodzi i tam, wiesz, dziękuję i przeprasza, że wiesz, że tam, wiesz, tak już w cudzysłowie.
Wiem, wiem.
A tu nagle wskakuje na klatkę i mówi, że nie ma lepszego od niego, wiesz.
Dawajcie mi te 100 tysięcy złotych, bo tam podobno jakiś reality będzie, to ja to biorę, nie?
No, wiesz, więc no klasa, no wiesz, ja bardzo się cieszę, wiesz, no jest młody, też ambitny, pomagał mi do hookera bardzo dużo, skromny chłopak, więc znaczy ja to tak, nie, że przewidywałem czy coś, no ale spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać po prostu, więc no cieszę się, że dopiął swego, myślę, że to będzie mocny taka trampolina dla niego, żeby bardziej uwierzył też w siebie, w swoje umiejętności, bo naprawdę jest No już nie chcę przeklinać tutaj, bo jestem coraz starszy, z dzieckiem za plecami, ale jest bardzo mocny, wiesz, bardzo, bardzo ja z nim lubię robić, jako już doświadczony zawodnik, więc trzymam mocno kciuki za niego, wiesz.
Bardzo fajne słowa pod twoim adresem. Nawet nie wiecie, ile czasu mi Gamer poświęca. 2 tygodnie teraz stał nade mną i się mnie pytał, jaki mam plan treningowy.
No, znaczy tak wiesz, no, widujemy się razem na sali, to staram się podpowiedzieć, wiesz. Ja sam wiem, jak byłem małolatem, to jeden z częstych błędów było to, że żeśmy się zajeżdżali przed walką, jeszcze więcej, więcej, mocniej, a jeszcze to, a tego nie zrobiłem, a dołóżmy jeszcze to i w rezultacie wychodziłeś niby dobrze, ale zmęczony wychodziłeś do tej walki, więc ja starałem się go przytrzymać na wodzy, że jednak ta świeżość i odpoczynek przed walką jest kluczowe. Czy tam gdzieś dobór jakichś partnerów, czy tam jakieś zadaniówki, wiesz, czy nawet ja wróciłem zajechany po tych Stanach, czy po swojej walce, to wiadomo, że sobie tam parę weekendów pofolgowałem, wiesz. I nagle on mnie pyta, czy zrobimy sparing, ja mówię, no to dawaj, no to zrobimy, wiesz, jakąś tam rundę, więc wiesz, więc lubię sobie z nim robić. No bo wiesz, jeżeli masz wielu dobrych zawodników dookoła siebie, no to wszyscy razem ciągniemy się w górę, jeden drugiemu pomaga, poziom wzrasta do góry. No i dzięki temu wzmacniamy się indywidualnie, ale też team, jako drużyna się wzmacniamy mocniej, więc wiesz, więc fajnie jest sobie pomagać, nie?
Oczywiście, że tak. No i drugi pojedynek, na który też pewnie spoglądałeś w Olsztynie. Leo Brichta, który jest stałym bywalcem Czerwonego Smoka, no przegrał z Adamem Soldajewem i czy spodziewałeś się takiego rozstrzygnięcia w tej walce? No bomba Soldajewa taka w stylu Mameda i nawet fajnie to KSW pokazało taką kompilację.
No, bez przesady już, nie?
Nie, tak?
Bez przesady.
Tak uważasz? Ale mi chodzi, wiesz o co, o samą akcję pod tytułem zmyłka na dół, do góry, dokładnie to samo, co zrobił w walce z Rodneyem Wallace'em.
<laughs> No, nie widziałem tej walki, bo ja byłem w Stanach, byłem w Luizjanie, więc tam później już chyba z Poirierem szliśmy na trening. Widziałem tylko walkę Igora, bo to był sam wstęp.
Tak jest.
I to jeszcze na YouTubie było, więc żeśmy to oglądali. Leo nie widziałem, wiesz, Leo bardzo często przyjeżdża do nas. Bardzo lubię Leo, jest naprawdę świetnym gościem. Liczyłem na niego, że wygra akurat, no bo od nas z klubu, no to chciałem, wiesz, żeby wygrał. Potoczyło się jak się potoczyło, no to sport, wiesz, nie?
Tak jest. A ja się zastanawiam, jak idzie ten, jak idzie gra Mikiemu.
Miki, wygrałeś? <laughs>
<laughs> Ale jedno jest pewne,
No, nie wiadomo.
ja myślę, że skradnie show.
Tak?
Bo ty nie widziałeś, ja tam widziałem tylko, wiesz, nogi dydające.
Nogi latające.
Tak, także myślę, że skradnie show.
<laughs> No nasz pierwszy męski wyjazd, wiesz, więc musi się zaklimatyzować po prostu, nie?
Fajnie, ale fajnie, fajnie to widzieć.
<laughs> No wiesz jak to, na razie jest rano, więc jest super. Wieczorami jest ciężej, jak już energii brakuje po prostu, a tam jeszcze jest tata chodź, tata tu, tata tam, wiesz, nie?
A ja się zastanawiam, czy tacie wystarcza energii dla takiego młodego zawodnika.
<laughs> No właśnie mówię, że mi brakuje energii wieczorami już, nie?
No.
Dlatego technika jest, żeby go zmęczyć jak najwięcej w ciągu dnia, a wieczorem niech pada.
Jak mucha, nie?
<laughs> No, ta, mam taki numer, że idę na korytarz, puszczam mu stoper i wali sprinty, wiesz, do odcinki, nie?
Jak się wyszaleje.
A ja tylko liczę czas, wiesz, nie?
A później lepiej zasypia.
<laughs>
Słuchaj, wyczerpałem limit pytań, no nie było chyba takich.
Nie, no było przyjemnie, Artur, kurczę, naprawdę?
Było bardzo przyjemnie. W ogóle dawno się nie widzieliśmy oko w oko.
No.
Ostatnio było najczęściej na łączach internetowych, dlatego tym bardziej się cieszę.
No bo ostatnie pół roku spędziłem w Stanach, stary, wiesz, jak też mnie to zaskoczyło akurat, ale dobrze to wspominam, nie?
No wiem.
Naprawdę dobrze to wspominam.
No, tak długo jeszcze chyba nie byłeś.
Nigdy, nigdy, no 6 miesięcy, nie?
6 miesięcy, no.
No 6 miechów, więc, ale było przyjemnie, było naprawdę spoko, nie?
No to co? To teraz tylko czekamy na ogłoszenie daty walki z Beneilem Dariushem.
Tak, no, zaraz pójdę wymieniać wiadomości z Danem Lambertem, więc może coś...
Daj mu trochę pospać, jest 10:30 w Polsce, to on tam, wiesz, jeszcze przewraca się na drugi bok.
No to minus 6, no to tam środek nocy u niego dopiero, no tak.
Ale on musi mieć fajnie, jak odczytuje te wiadomości od nabuzowanego Gamrota, <laughs> wiesz, o 6 rano na Florydzie. <laughs>
<laughs> No ale z kolei ja mam tak, że ja od niego dostaję w nocy i budzę się rano. No tak jak dzisiaj, no mówię ci, taki zaspany, biorę telefon, patrzę, Dan Lambert.
No tak.
Od razu postawiony, człowieku, nie? Od razu na baczność prawie stałem, nie?
No dobra, to czekamy.
<laughs> Czekamy, będę informował, nie?
Dzięki bardzo za rozmowę. Super.
Dziękuję, Artur.
Artur Mazur to był program Klatka po klatce, a moim i waszym gościem był...
Matthew Gamrot from Poland.
Ta jest. Mamy to.
Zawsze w Starbucksie tak mówię, nie? Name, Matthew Gamrot from Poland.
I wszystko jasne.
<laughs>
<laughs> Na program zaprosił właściciel serwisu Canal Plus z transmisjami gal KSW.